Sprinter W dziewięćset sześć, no znany model, no ale w tej wersji no to mm, na pewno niewiele widzieliście takich lamp. Mamy całkowicie czarne wnętrze. Mamy zamiast zwykłej żarówki zamontowany laserowy projektor. Mamy listwę L E D w środku do jazdy dziennej z funkcją kierunkowskazu. No całkiem fajnie to sobie wygląda, zobaczcie. Coś Wam jeszcze pokażę tutaj.